W kotek na płotek i mruga, ładna to piosenka niedługa, niedługa.
Nie krótka, to jest piosenka dla dzieci, Radek. Weź. Nie, to ja wiem co. Zatańczy ze mną jeszcze raz. Nie, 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 nie. Coś naszego może, dobra? Albo coś innego. A teraz idziemy na... Nie, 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 nie. Może coś naszego. Naszego? Weselnego.
Jedna baba drugiej babie.
Zabiorę mu, nie, nie, ja wiem. Ja wiem co. I ja uwielbiam ją.
Ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że kocham ją i w sercu schowam Bo
Zaśpiewacie?
Dobra, nie, to słuchajcie, to zróbmy tak. Ale powaga?
Powaga!
Dobra, to ja poproszę podkład, a wy śpiewacie, ja was słucham. A w sumie to ja w ogóle nie będę śpiewał, tylko wam coś porzucam, dobra? Ale żebym ja mógł nie śpiewać, to wy musicie śpiewać jako piąta część, czyli to najfajniejsza, kciuk. Zespołu Weekend. Wy śpiewacie na maksa, ja was słucham. Dawaj!
Uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie,
Łapy do góry. Dobra, wszyscy razem, jeden raz.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest.
Teraz wy.
I tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Ej, chłopy, chłopy! Zobaczmy, kto głośniej, my czy oni? My? No ale jak, my czy wy? Jeszcze raz. My czy wy? Kto? Ty, ja bym porzucał. Chcecie upominek? O! Śpiewamy razem?
Moja dziewczyna patrzy
Jej ramiona.
No śpiewacie czy nie?
No, no, w górę! Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest Teraz wy. I tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Dziękujemy wam za wszystko, w górę, w górę! Chcę powiedzieć, że jesteście mega fajni, a jak głośno śpiewacie, kurde!
Śpiewamy?
Także chłopaki, ostatni raz z nami, teraz wy najgłośniej! O, ja pragnę jej, bo pragnę jej, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest Teraz wy. I tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Przed wami wystąpił Adam, zróbcie hałas! Wystąpił również Karol, zróbcie wielki hałasik! Również Bernard wam się kłania, pożegnajcie go głośno! I kłaniam wam się ja, czyli Radek, dziękuję! I najważniejsze, piąta część, czyli wy, brawa dla was. Adam, Bernard, Karol i Radek, chcemy wam podziękować za ten czas, za tę godzinę, bo było bardzo energetycznie, jesteście niesamowici, a wręcz bym powiedział tak po młodzieżowemu, zaje... To o was mowa. Dziękujemy wam za wszystko, trzymajcie się, buźka.
Jeszcze jedna! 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 Jeszcze jedna!
Jesteście zmęczeni? Dobra, no to słuchajcie, żeby było miło i kulturalnie z naszej i z waszej strony, to zróbmy tak. Graliśmy w ogóle świeże piosenki, te trochę starsze, ale teraz mam taki pomysł, że ja zagram najstarszą naszą piosenkę, którą kiedykolwiek publicznie graliśmy, ale dzięki tej piosence graliśmy no niemal w każdej dyskotece w Polsce pod koniec lat 90., bo ta piosenka powstała w 99 roku. Tytuł tej piosenki to Karolina, co za dziewczyna. Tam jest bardzo taki klubowy beat. I wiecie co wam powiem? Zdradzę wam tajemnicę, że wtedy wszyscy tak naparzali w dłoni, bo ta piosenka jest taka skoczna na 140 BPM-ów. To jeżeli mogę jeszcze raz to przypomnieć, jakbyście mi pomogli, jakbyście tak trochę ponaparzali, to będę wdzięczny. Przypomną mi się tamte lata. Też były piękne, chociaż teraz jest cudownie. Po raz ostatni z nami dajcie ognia. To Karolina, co za dziewczyna, w górę! Łapy naparzają, łapy naparzają. Chociaż jeden, jedyny raz pobijmy rekord klaszczących dłoni z prawej do lewej i tak do końca. Dobra? Łapy w górę!
To Karolina, to za dziewczyna, to Karolina, słodka niczym miód, to Karolina, to za dziewczyna, to Karolina i pięknie kocham, no i już.
Tak to właśnie wyglądało po dyskotekach. Powiem teraz, nie spać, zwiedzać. Ja tego nie mówiłem, to wy. Wiecie co, ale mam jeszcze jeden utwór o żeńskim imieniu. Dobra, zaraz.
Ciągle kręci mnie, na na, na na, na jarana Anka, na na, na na. Ciągle kręci mnie, na na, na na, na jarana Anka, na na, na na. Ciągle kręci mnie, na na, na na, na jarana Anka, na na, na na. Ciągle kręci mnie, na na, na na, Anka jak śmietanka, na na, na na. Ciągle kręci mnie.
Dłonie do góry, do góry, do góry, rozganiamy te chmury! Oni się porobiło z tymi dziewczynami. Krysia, Anka, Karolina. I co jeszcze? Wiem, wiem. Łapy do góry. Hej, ho.
Gdy noc zapada, miękko w łóżku mym, wyobraźnia znowu bierze górę. Emocje rosną, bo ciągle mi się śni ciałko Anki okrągłą ma figurę.
I razem
ciągle kręci mnie, na na, na na, na jarana Anka, na na, na na. Ciągle kręci mnie, na na, na na, na jarana Anka, na na, na na. Ciągle kręci mnie, na na, na na, na jarana Anka, na na, na na. Ciągle kręci mnie, na na, na na, Anka jak śmietanka, na na, na na. Ciągle kręci mnie, na na, na na, Anka jak śmietanka, na na, na na. Ciągle kręci mnie. Czy wiecie, wiecie, drogie panie, mam w głowie ciągle małą Anię. Może to Buda, lecz ja lubię Ani uda. Lubię oczy, lubię ręce, zawsze chciałbym Ani więcej. Może to i chore, lecz ze wszystkich Ankę wolę.
Dziękujemy wam za wszystko, za ten doping, za waszą energię. Ja naprawdę już nie mam odwagi was prosić, ale ostatni raz, lewa do góry i w refrenie tak, dobra, gotowi jesteście?
Ciągle kręci mnie, na na, na na, na jarana Anka, na na, na na. Ciągle kręci mnie, na na, na na, na jarana Anka, na na, na na. Ciągle kręci mnie, na na, na na, na jarana Anka, na na, na na. Ciągle kręci mnie, na na, na na, Anka jak śmietanka, na na, na na. Ciągle kręci mnie.
Wszystkiego dobrego. Dużo, dużo pogodnych dni, dużo uśmiechu. Do zobaczenia, do miłego. Hej!